To, a mogę zdjąć ten karton? Nie ma opcji, idź do szkoły, marsz, marsz. Ha, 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 jaki lamus. Nie może pokazać swojej twarzy. Ale lamus, po prostu ha, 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 ale lamus. Lamus, lamus z ciebie. Wynocha. Wynocha z tej szkoły, nawet nie ma dla takich miejsca jak ty. No weź. Sayonara Fraser. No i może on ma rację. Idę sobie posiedzieć. Hej, oddawaj ten karton. Zaraz, co? <laughs> Ukradłem mu karton. Ha, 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 ha. Już go nie ma. Uciekam jeszcze do szkoły. Nara, nybku. O nie, i co ja mam teraz zrobić? Idę do domu. 5 minut później. Synu, dlaczego nie masz dla sobie kartonu? Bo mi buler ukradł. O kurczaki. Więc tylko powiem, żeby każdy widz, który to oglądał, zostawił lajka.